Za kilka lat Ełk będzie miał w pełni wyszkoloną kadrę hotelarską i gastronomiczną. Inaczej być nie może, bo młodzież uczy się zawodów w warunkach, o jakich jeszcze kilka lat temu nikt nie śnił. Centrum gastronomiczno-hotelarskie to budynek dwupiętrowy, w którym znajdują się pracownie do teoretycznej nauki przedmiotów gastronomicznych. Kolejną zmodernizowaną część kompleksu stanowi całkowicie przebudowana kuchnia ze stołówką przyszkolnego internatu, gdzie uczniowie ćwiczą wszystko, od nakrywania do stołu po obsługę restauracji.
Niech uczy się w warunkach to mało godnych, w warunkach, w standardach europejskich i mówię to w sposób bardzo odpowiedzialny, ponieważ miałem przyjemność zwiedzać szkoły gastronomiczno-hotelarskie w Europie i powiem, że to tamte szkoły mają nam czego pozazdrościć.
Jest nawet tak egzotyczne pomieszczenie jak to oraz pracownia czekolady. Tylko wyposażenie tej pracowni kosztowało 600 tysięcy złotych.
Dzisiaj to akurat robiliśmy ciastka i babeczki i czekoladę do tego do posmakowania.
Budowa pochłonęła 14 milionów złotych. Gościem specjalnym otwarcia był telewizyjny kucharz Karol Okrasa. Jaki dworzec jest, każdy widzi. Jest jednak szansa, że w końcu przestanie być antywizytówką miasta. Polskie Koleje Państwowe do 2012 roku planują modernizację 77 dworców kolejowych w całej Polsce, w tym ełcki. Warunkiem realizacji inwestycji jest otrzymanie 95% dotacji z budżetu państwa. Jeśli to się uda, to w budynku dworca wymienione będą wszystkie instalacje, pokrycie dachu, podłogi i posadzki. Dworzec będzie ocieplony, będzie tam monitoring oraz to, co ułatwi życie osobom niepełnosprawnym, czyli podjazdy, parkingi i przejścia. Początek prac zaplanowany jest na rok 2011. Koszt wstępnie oszacowano na 2,5 miliona złotych. I żeby tylko pociągi nadążały za nowymi dworcami. Andrzej Wiśniewski z Blackshadow Team Ełk nie zawiódł i został mistrzem Polski w kategorii skuterów wodnych tuningowanych. Ełczanin wygrał szóstą i ostatnią eliminację cyklu Mistrzostw Polski na Zalewie Zegrzyńskim. Podium w szóstej eliminacji opanowali niemal w całości zawodnicy klubu Black Shadows. Pierwsze miejsce dla Andrzeja Wiśniewskiego, zaś trzecie dla Dariusza Gryta. Obaj skuterowcy z Ełku zajęli dwa najwyższe stopnie podium w klasyfikacji generalnej. Sukces tym większy, bo to pierwszy mistrz w sportach motorowodnych w historii Ełku. Specjalny puchar otrzymał także Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Ełku, a to za najlepiej zorganizowane eliminacje cyklu Mistrzostw Polski. Teraz nie wypada nie organizować kolejnych skuterowych imprez. Trwa dobra passa czwartoligowego Płomienia Ełk, w tym spotkaniu grających w zielono-białych strojach. Podopieczni Andrzeja Dadury nie przegrali jeszcze w tej rundzie żadnego meczu. Nie dali im rady także zawodnicy Tęczy Biskupiec, którzy ulegli Ełczanom 0-6. Płomień rozpoczął mecz od ataków na bramkę rywali, ale przyniosło to skutek dopiero w 24 minucie. Do siatki rywali trafił 19-letni Łukasz Szmytki. A jak strzelił raz, to już się rozkręcił. Minutę później trafił ponownie, a w drugiej połowie po raz trzeci pokonał bramkarza Tęczy Piotra Sznara. Płomień ostre strzelanie zakończył po 6 golach. Rozmiary zwycięstwa mogły być jeszcze wyższe, bo gracze Płomienia kilka razy spudłowali. Po tej kolejce Płomień wrócił na fotel lidera czwartej ligi, a tak przedstawia się ligowa tabela.